Witam Was na moim kanale. Dzisiaj dokończenie prezentacji nowości na makiecie w lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. O siódemeczce już było, o czeskiej Skodzie już było, zatem zostaje nam trzecia lokomotywa. Podjadę nią troszkę do przodu, żeby lepiej była widoczna w kadrze. Lokomotywa niestety bez dźwięku, ale i tak warta, żeby poświęcić jej jeden odcinek. Rzadko u mnie na kanale niemieckie. O, zacięła się. No to musimy pomóc. Może teraz? No coś ruszyło. Dawno nie jeździłem, więc być może jest troszeczkę zastana. Parę kółek jak zrobię, to odmuli się. Co to za lokomotywa? No to myślę, że już część z Was rozpoznaje. To oczywiście zachodnio-niemiecka lokomotywa. Plakietka gotowa. B R sto dwadzieścia zero zero pięć z czwóreczką. Produkowana w latach osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt. No i moc jest imponująca. pięć tysięcy sześćset kilowatów, czyli ponad siedem tysięcy sześćset koni mechanicznych. Potęga. Na P K P takich długo nie było, a jak się pojawiły, to były to też niemieckie lokomotywy. Długość dziewiętnaście metrów dwadzieścia centymetrów, masa osiemdziesiąt cztery tony, prędkość maksymalna dwieście kilometrów na godzinę. No i dlaczego to przytaczam te cyfry? A no właśnie, żeby zwrócić uwagę, jak potężna to była lokomotywa i jaka przepaść dzieliła polskie konstrukcje, które tak nawiasem mówiąc niekoniecznie były polskimi, tylko dużo na licencji, łącznie z silnikami, jaka przepaść dzieliła nas od Niemców. Wyprodukowano sześćdziesiąt sztuk tych lokomotyw. Ja sobie tak kiedyś myślałem, że gdyby coś takiego powstało, a choćby w dwutysięcznym roku i było następcą naszej dziewiątki i nosiło numer powiedzmy E P dziesięć, to byłaby przebojem ta lokomotywa. A tak niestety długa przepaść i długo nie robiliśmy żadnych nowych lokomotyw, a Niemcy już wyzbyli się takich, jak widzimy w kadrze. Co do samego modelu, no oczywiście Piko, standardzik, duże pudło, numerek odczytam, pięć jeden trzysta dwadzieścia, B R sto dwadzieścia, czwarta epoka. I tutaj nie ma dekodera, jak powiedziałem, dźwiękowego. Oszczędzam trochę na zagranicznych, jednak dekodery podnoszą cenę, a ta lokomotywa, powiem Wam, że okazyjnie kupiona, nawet nie kosztowała siedemset złotych. No więc przy obecnych cenach inflacji można było zaszaleć i coś takiego dołączyć do kolekcji. Tym bardziej, że ma kilka bajerów. No niestety nie zobaczymy tego, takich jak oświetlenia wnętrza, oświetlenia zegarów.
Może kiedyś uzbroję ją w lepszy dekoder, pooglądamy. Póki co cieszę się z tej lokomotywy, a zobaczmy, co ona wiezie na haku, bo wiezie kilka jednorodnych wagonów niemieckich. Ano na przykład takie krótkie wagony, troszkę podobne konstrukcją do naszych reflaków, czyli drzwi środkowe podwójne, pojedyncze z dwóch stron, ale znacznie krótsze. Przyjemne wagony, a konstrukcja i produkcja stara. No i tutaj pokazuję kawałek pudła, bo pudło jest ogromne. Roko, kolory rozpoznajecie. Zestaw trzech wagonów osobowych i jednego towarowego. Właściwie to był taki wagon techniczny może. Numer całego setu cztery cztery zero pięćdziesiąt trzy, ale ja kupiłem tylko, bo tak ktoś sprzedawał na Allegro, trzy wagony osobowe i ten, który widzimy w kadrze, to druga klasa. Za nim jedzie łamaniec, pierwsza, druga klasa i co ciekawe, jest to inna forma. Zwróćcie uwagę, że tutaj są cztery okna na połówkę wagonu, tu jest pięć. Zatem nie jest to jedna forma, nie jest tylko przemalowanka, a prawdziwy wagon, gdzie o jeden przedział mniej, czyli szersze przedziały w pierwszej klasie. To jest trzeci wagon z setu i tu się wyłania czwarty wagon. Czwarty wagon dokupiony przeze mnie, również Roco, takie pudełeczko standardowe. Numerek cztery pięć dwa cztery dwa, Deutsche Bahn, druga klasa. On się idealnie dopasowuje do tego zestawu. Czwarty do takiego mini pociągu podmiejskiego. No i na tym koniec nowości lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale ponieważ taki rarytas jest na torach, nie wiem, kiedy będzie miał okazję pojechać na makiecie z pełnym filmem, więc zrobimy sobie takie kółeczko i poświęcimy mu chwilkę czasu. Przypominam, że to będzie jazda na sucho, na stukot kół na makiecie. Zapraszam. O ile polskie modele kupuję niejako z obowiązku, choć też nie wszystkie, o tyle te zagraniczne, szczególnie niemieckie, bardziej poluję na okazję i właśnie to, co widzimy w kadrze, to jest ta okazja, o lokomotywie powiedziałem, a te wagony, set trzech wagonów kosztował sto dziewięćdziesiąt złotych, a ten czwarty dokupiony to wydatek sześćdziesiąt dziewięć złotych. No więc są to niezłe ceny, szkoda, że polskich wagonów nie ma w takich cenach. Długo wahałem się, czy zrezygnować z podkładu muzycznego na swoich filmach z przejazdów lokomotyw bez dźwięku. Jednak zdecydowałem, że takie stukoty jak teraz będą jednak lepsze. Zatem kilka kolejnych ujęć już bez komentarza. Wsłuchajmy się w stukot modeli na makiecie.
No i szczęśliwie dobrnęliśmy do końca prezentacji. Co więcej trafi się w mojej kolekcji, będę się chwalił w następnych filmach. Póki co poprzestajemy na tym, co mamy. Cieszę się i z tego. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do kolejnych moich filmów. Trzymajcie się, cześć.